Witamy w drugim odcinku z cyklu Rymanów od kuchni. Dzisiaj łączymy tradycję z nowoczesnością i moim pierwszym gościem jest Grażyna Skolarczyk, która przygotuje dla nas,
Pierogi z hreczką, z kaszą gryczaną.
czyli skąd pomysł na takie pierogi?
Pomysł wziął się stąd, że trzeba było znaleźć jakiś przepis tradycyjny, wywodzący się właśnie z naszego terenu. I jak tak cofnęłam się pamięcią do swojego dzieciństwa, to pamiętam, że moja babcia bardzo często robiła pierogi z hreczką. Z hreczką, ponieważ to jest taka tradycyjna nazwa kaszy gryczanej całego tak jakby południa Polski, Polski południowo-wschodniej, bo sama kasza gryczana to kiedyś nazywała się tatarka. A skąd tatarka? Ponieważ jak dane różne historyczne przekazują, ta kasza przywędrowała do nas z Tatarami w czasie najazdu tatarskiego. I co jest ciekawe, że bardzo rozsmakował się w tej kaszy Kazimierz Wielki. I Anna Jagiellonka też bardzo lubiała kaszę, tylko kaszę drobno łamaną i z tej kaszy robiła bardzo lubiała leguminę.
Ja mam nadzieję, że podobnie jak Annie Jagiellonce, naszym widzom też posmakuje kasza gryczana, pierogi z kaszą gryczaną. Co my do tych pierogów potrzebujemy?
No przede wszystkim potrzebujemy farszu z kaszy gryczanej, czyli z hreczki inaczej. Trzeba tą kaszę najpierw ugotować.
Ile tej...
Gdy będziemy tą szklankę kaszy gotować, to damy wody o jedną dziesiątą więcej. I ta woda powoli ma wsiąknąć i ta kasza sto procent nie będzie się kleiła.
Dobrze.
<laughs> Ale jak każda kasza potrzebuje bardzo dużo tłuszczu. I mimo że same kasze może nie są bardzo kaloryczne, jednak tłuszcz, który musi być do ich omaszczenia, no dodaje troszkę kaloryczności, ale też dodaje mocy i siły. I po takich pierogach można iść do lasu rąbać drzewo. Więc <laughs> o!
Bardzo dobra rekomendacja. I tu mamy jeszcze słoninę.
Tak, mamy słoninę, bo słonina jest najlepsza właśnie do każdej kaszy. Jeżeli ktoś może jeść wieprzowinę i tłuszcz wieprzowy, to jak najbardziej polecam. Super jest słonina wędzona, pięknie pachnie, proszę powąchać.
Pachnie wyś- wyśmienicie, znakomicie.
Pięknie pachnie. Nie jest to boczek, bo niektórzy uważają, że boczek byłby lepszy, ale boczek ma więcej mięsa i to mięso nie daje tłuszczu.
A nam chodzi o ten tłuszcz.
Natomiast ta słoninka jest pięknie poprzerastana, bardzo, ponieważ jest już wędzona, bardzo szybko się wytapia. I ja już tutaj właśnie pokażę, ukroimy parę plasterków tej słoninki. Proszę popatrzeć, Jak ładnie się kroi. No warunek musi być ostry nóż. I teraz kroimy cieniutko, to znaczy w zależności od tego, kto co lubi.
Cieniutko.
Ładnie wygląda i w kaszy mniej się rzuca w oczy, że tak powiem, jeżeli to pokroimy cieniutko, na drobniutką kosteczkę. Jeszcze jest dodatkowy plus, że wtedy krócej nam się usmaży. I od razu pokroimy sobie cebulkę. Cebulkę też kroimy na drobniutką kosteczkę. To sobie już będziemy smażyć powoli tą słoninkę z cebulką. O, tak, bo ona musi się troszeczkę podsmażyć na niezbyt ostrym y, ogniu, ponieważ y, by się to nam bardzo szybko y, przypaliło, y, natomiast by się nie wytopiło.
Ogień mały.
Przykładamy to delikatnie pokrywką. Chodzi o to, żeby słonina nie wysychała, żeby się od razu nie robiły suche skwarki. Teraz będziemy szybciutko szykować do gotowania kaszę. Sypiemy pewną ilość kaszy. Teraz lejemy sobie wody troszkę więcej.
Nieco więcej, tą jedną dziesiątą więcej niż było kaszy, czyli tam trochę ponad szklankę tej wody byśmy wlewali.
Tak. Dolewamy, dodajemy soli,
Mhm.
dodajemy masełka.
Bo kasza lubi tłuszcz.
Kasza lubi tłuszcz.
<laughs>
Ja dosypię pieprzu.
Czyli na pikantnie.
I tak, bo ja lubię na pikantnie. I jeszcze chwileczkę poczekamy. Proszę popatrzeć, ta słoninka się już tak bardzo ładnie, teraz sobie dodamy odrobinę mocy, żeby ona się tak ładnie właśnie tutaj zrumieniła i teraz już podeschła, <laughs> że tak powiem, żeby się te skwareczki zrobiły takie lekko chrupiące.
Zrumieniła.
Proszę zobaczyć, jak już teraz się ładnie na mocnym tłuszczu cebulka, żeby się nie przypaliła, i my już mamy gotową, piękną cebulkę i pachnącą.
I pachnącą.
To teraz sobie możemy postawić tą kaszę. Kasza nam się gotuje, a teraz się zabieramy za ciasto do pierogów. Taki uniwersalny przepis na ciasto do pierogów jest bardzo skomplikowany. Skomplikowany dlatego, że wchodzi na niego pięćdziesiąt sześć deko mąki pszennej, jedno jajko, łyżka oliwy bądź oleju i łyżeczka soli.
Soli.
I oczywiście musi być woda, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, czyli pełna szklanka. Jeżeli robimy ciasto, to jest zawsze dużo lepiej, jeżeli do ciasta pierogowego dodajemy gorącą wodę.
ponieważ wtedy nam się to bardzo ładnie ciasto wyrabia, jest takie miękkie, plastyczne, super.
Wyrabia.
Natomiast jeżeli ktoś na przykład nie ma jajka, to też jest na to sposób, ponieważ można zamiast wody dać mleko i już wtedy nie trzeba nam jajka do ciasta. Ja daję poszczególne składniki, tak, i jeszcze nam została woda. I będziemy zagniatać ciasto. Najlepiej zrobić sobie taki dołek w środku, ponieważ ta woda nam nie będzie teraz uciekała poza, tak, poza stolnicę.
Nie będzie wypływać poza.
Ja sobie przypominam moje pierwsze ciasto pierogowe, które robiłam jako młoda małżonka i zapomniałam dać jajka, więc mi się taka braja robiła, tak mi się to wszystko trzepiało. No ale jakoś mąż zjadł. <laughs> Nie, dobry mąż.
Dobry mąż.
Albo był taki głodny, albo się nie odważył powiedzieć, że jest niedobre. W każdym razie tamte pierogi pamiętam do dzisiaj, choć minęło już sporo, sporo lat. A więc widzicie Państwo, zanim się kasza ugotuje, ciasto można po prostu wyrobić. Ciasto ma być plastyczne, ma się nie czepiać do rąk. Natomiast wracając do tego, jak, co będziemy teraz robić, czyli będziemy robić teraz pierogi, ale musimy najpierw przygotować kaszę. Więc żeby ciasto odpoczęło, trzeba go przykryć yy, miseczką. Kasza nam się ugotowała, więc teraz przygotujemy kaszę, a ciasto nam będzie chwileczkę odpoczywało pod miseczką.
Do kaszy.
Bierzemy serek.
Mhm.
Jeżeli mamy dziesięć deko kaszy, to trzeba dać jakieś cztery pięć deko twarożku. Dodajemy tłuszczyku i to wszystko ładnie wymieszamy. Ja jeszcze dodam trochę pieprzu. I co jest bardzo ważne przy wszystkich farszach, bo czasem robimy farsz taki, jakbyśmy już chcieli go jeść. Natomiast trzeba o tym pamiętać, żeby o ten jeden stopień był pikantniejszy, mocniej dosolony, bo on się jeszcze będzie wygotowywał, on jeszcze będzie oddawał te przyprawy do tego ciasta.
Te przyprawy. Prowadzi Pani restaurację od kilku lat. Proszę powiedzieć, tam klienci szukają takich tradycyjnych smaków, czy jednak bardziej wolą w tą stronę bardziej nowoczesną, w stronę nowoczesnej kuchni się zwracają?
Tak. To znaczy jest dwa rodzaje klientów. Jeżeli to są turyści i przyjeżdżają z różnych okolic Polski bądź świata, bo i tacy się zdarzają, to wtedy szukają smaków tradycyjnych.
I wtedy takie pierogi?
No, i wtedy takie pierogi, bądź na przykład u nas też bardzo popularne są gorzelnioki, też często goście zamawiają. Natomiast jeżeli to są nasi goście, <laughs> że tak powiem, bądź przejezdni, bo bardzo dużo kierowców różnych się zatrzymuje, to wówczas jednak powiem tak, Przeważa schab, kapusta i ziemniaki.
Czyli mięso musi być.
<laughs> Czyli mięso musi być. A teraz się zabierzemy za robienie pierogów. Są różne rodzaje właśnie robienia pierogów. Ja preferuję taki stary, który jeszcze moja babcia robiła w tym sposobem, a mianowicie nie wałkowanie placka i wycinanie szklanką, tylko robienie takiego wałeczka i kroimy takie kawałeczki.
Mhm.
Trzeba zwracać uwagę, żeby te kawałeczki były mniej więcej tej samej wielkości. Jest to już troszkę zapomniany sposób robienia pierogów, bo tak jak mówię, wszyscy chcą, żeby te pierożki były bardzo równe. I teraz proszę zobaczyć, są większe, mniejsze, ale tajemnica właśnie tkwi w farszu.
Tak.
Dajemy taką niepełną łyżkę i zwijamy. Już ostatni pierożek w tej chwili i już nastawiamy wodę. I o jednym musimy pamiętać, że musimy dodać soli, bo do wody też musimy dodać sól, bo jeżeli ugotujemy bez soli, to wtedy te pierogi po prostu stracą smak.
Smak.
Woda się już gotuje, a my kończymy pierożki.
Decyzja o wprowadzeniu pierogów z kaszą to jakby wymóg właśnie dostosowania się do klienta?
Tak, tak, bo mamy w karcie pierogi z kapustą i z grzybami. Mamy w karcie też pierogi tradycyjne, te ruskie, czyli z ziemniakami i twarogiem. I mamy też pierogi z mięsem. No i tak zawsze to, mimo że my się po prostu nie specjalizujemy w robieniu pierogów, ale ze względu na gości, którzy czasem dopytywali, no to po prostu wprowadziliśmy te pierogi z hreczką. O, już wodę mamy, woda się gotuje pięknie i teraz będziemy wrzucać pierożki.
Wodę już mamy.
O, ładnie się nam już ugotowały, wypłynęły wszystkie na wierzch. Wybieramy je, można je wybierać łyżką cedzakową, bądź wylać do durszlaka. I teraz one są bardzo gorące, więc nie musimy tej naszej omasty w sumie podgrzewać, bo ona się bardzo ładnie, szybciutko zagrzeje na tych pierożkach.
Jeszcze podgrzewać. Zagrzeję.
I tradycyjnie najlepiej z misce.
I <laughs> po domowemu, w jedną, w drugą stronę, żeby ładnie się
Po domowemu. Wszystkie w tej omaście.
wszystkie ubrały.
My teraz pierogi wykładamy
Tak, wyłożymy tutaj, żeby je było ładnie widać. One są tak sympatycznie oblepione cebulką i słoninką.
słoninką.
I żeby tradycji stało się zadość, do dekoracji użyjemy również bardzo starej rośliny, a mianowicie bluszczyku kurdybanku. Jest to roślina, która u nas jest przekleństwem każdej gospodyni, która ma ogródek, ponieważ ten bluszczyk lubi się wszędzie wpychać i jest zwykłym chwastem ogrodowym, ale zapomnieliśmy o tym, że kiedyś to była jedna z podstawowych roślin przyprawowych i używana była zamiast pietruszki. Do tej pory są jeszcze różne takie przepisy, nawet na zupę z kurdybanka. Tu odrobinę koperku. I jeszcze jedna roślina bardzo lecznicza, echinacea. O, proszę bardzo.
Pięknie wygląda.
I listek koperku. Piękny listek, kurdybanek i echinacea. Sama tradycja.
Pierogi mamy już gotowe, mamy wyłożone właściwie tylko do, do degustacji.
Degustacji. <laughs>
Dobrze, sprawdzam. Bardzo dobre, bardzo smaczne. Jeżeli takich specjałów byście chcieli spróbować, to musicie przyjechać do Rymanowa.
Można jeść.
Teraz połączymy tradycję z nowoczesnością i specjał kuchni włoskiej, czyli pizzę, z kuchnią polską, staropolską, łemkowską, bo z podpłomykiem. Moim gościem jest Natalia Weiss. Natalio, podpłomyk, co to jest?
Podpłomyk jest to w dawnych czasach po prostu chleb, taki tani zamiennik, ponieważ był przygotowywany z mąki i soli, czyli rzeczy, które każdy miał w domu, były tanie i dostępne dla każdego, więc jest to taki, można powiedzieć, zamiennik chleba.
Wspomniałeś już, że potrzebujemy mąkę, sól i wodę przygotowaną.
Tak. Przygotowano, musi być ta woda ciepła, aby ciasto się zaparzyło. I dzisiaj jeszcze będziemy robić wariacje właśnie na słodko i z różnymi sosami.
To co, bierzemy się do roboty.
Tak, zaczynamy. Czyli zaczynamy od przygotowywania mąki. Jest tutaj odmierzone już.
Ile tego mamy, tej mąki?
Około stu pięćdziesięciu gram.
Mhm.
Dodajemy szczyptę soli. Można to teraz troszkę wymieszać.
Hmm. I ta porcja jest na ile? Bo to jest na jeden podpłomyk, to jest na dwa, trzy?
To jest na około pięć podpłomyków takiej wielkości do dwudziestu centymetrów. Mhm. Wiadomo, podpłomyki mają bardzo nieregularną formę, zależy jak uda nam się wyrobić to ciasto. I dodajemy do tego około pół szklanki przygotowanej ciepłej wody.
Czyli zarabiamy po prostu.
Tak, zarabiamy.
Tak jak ciasto na pierogi, tylko...
Tak, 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 standardowe ciasto na pierogi. Jest to jednak ciasto dużo bardziej plastyczne i ciężej się go wyrabia, gdyż jest dosyć duża właśnie proporcja wody do mąki.
A skąd pomysł zatem na właśnie na podpłomyki i na y, połączenie ich z pizzą, na taką polską pizzę?
W pizzerii właśnie głównie sprzedajemy pizzę, jednak y, mamy też pełno wariacji na temat ciasta do pizzy. Nasze dania firmowe typu soprolsy y, albo roll dogi. Roll dog to jest y, taka wariacja na temat hot doga, czyli parówka zapiekana w cieście z warzywami. Soprolsy są y, to takie bagietki, które mają nadzienie, które klient sobie sam komponuje, czyli mięso i warzywa, można sobie to wybrać. Więc kolejnym krokiem był właśnie ten podpłomyk, ponieważ jest to też kolejna wariacja na temat ciasta.
Ono jest, myślę, dużo prostsze niż ciasto do pizzy, bo ciasto do pizzy ma drożdże.
Tak, drożdże ma, które trzeba zaczyn przygotować, musi też w odpowiedniej temperaturze rosnąć. Także ciasto do pizzy jest dosyć trudne, ponieważ najlepiej dla niego by było, żeby zawsze była taka sama temperatura, co na kuchni przy naszej pogodzie jest ciężkie do utrzymania.
Dawniej takie podpłomyki właściwie robiono na kamieniu.
Tak, na kamieniu, bezpośrednio na żarze nawet, więc jest to naprawdę szybkie w przygotowaniu, ponieważ czas, który spędza na tym kamieniu, to jest dosłownie około dwudziestu do trzydziestu sekund. My zrobimy w piekarniku przy temperaturze około dwustu pięćdziesięciu stopni.
Mhm. I to jest też kwestia dosłownie kilku minut.
Tak, kwestia kilku minut, ponieważ y, po prostu ta wysoka temperatura ścina to ciasto, a przygotujemy bardzo cienkie, żeby właśnie nie potrzebowały długo siedzieć w piecu, żeby właśnie nie były surowe w środku.
Mhm. Taki podpłomyk to jest Twój eksperyment w kuchni?
Tak, to jest eksperyment, ponieważ no, jeszcze czegoś takiego nie robiliśmy. Cały czas opieramy się jednak na cieście do pizzy i z nim robimy różne eksperymenty, ale teraz przyszła pora na podpłomyk.
A czy pamiętasz, że na przykład Twoja babcia albo prababcia robiła coś takiego?
Pamiętam takie rzeczy na starym piecu kaflowym, wszelkie proziaki właśnie, podpłomyki, także no jest to kuchnia takiego dzieciństwa.
Taki podpłomyk myślę, że można by było podać gościom. Na przykład odwiedzają Was znajomi i coś na szybko trzeba przygotować, bo są niezapowiedziani.
Tak, myślę, że tak, ponieważ no, sam podpłomyk jest bardzo ym, takim prostym ciastem i w zależności od tego, co do niego dodamy, to on zmienia swój charakter, czyli możemy go zrobić na ostro, na słodko, no po prostu wybieramy, co chcemy. Dobrze, ciasto mamy już w sumie przygotowane, czyli teraz można je przełożyć do miski. Musi sobie poczekać około piętnastu minut, żeby się tak doszło do siebie i zaparzyło się.
Przykrywamy
Tak, przykrywamy. Najlepiej jakąś folią, żeby to było dosyć szczelne opakowanie.
i w temperaturze pokojowej.
W temperaturze pokojowej, tak.
To my ciasto przykrywamy i wracamy za piętnaście minut.
Widzisz, że jest jakby nowy trend, jeśli chodzi o polską kuchnię, że się sięga do starych przepisów?
Tak, uważam, że jest wielki powrót do, do starych przepisów. Już jesteśmy nasyceni tym nowoczesnością i tak dalej, jednak staramy się o powrót do korzeni.
To jedzenie było nie dość, że prostsze, to chyba też trochę zdrowsze.
Tak, nie było tak przetworzone na pewno, biorąc pod uwagę najprostszą mąkę, gdzie teraz wszyscy alarmują o glutenie i tak dalej, więc jednak dawniej to wszystko było zdrowsze.
Jak nasze ciasto.
Ciasto już zaparzyło się, mamy gotowe, więc możemy teraz, tak, jest bardzo ładne, możemy teraz przełożyć na deskę i spróbować uformować podpłomyki.
O, jak ładnie. Mhm. Jakoś specjalnie się musimy do tego zabierać, czy po prostu jakie nam wyjdą?
Nie. Tak, i jakie nam wyjdą? Podpłomyki jest właśnie zaletą ich to, że są bardzo nieregularne i po prostu jakie zrobimy, takie będą. Nie zmieni to na pewno smaku. Pokroję to teraz na cztery części.
Oprószamy mąką, żeby się nie kleiło.
Tak, żeby się, a jednak niewiele to pomaga, ponieważ to ciasto jest naprawdę bardzo elastyczne. Różni się jednak od ciasta na pizzę. Musimy też uważać z, właśnie z podsypywaniem mąką, ponieważ mąka przypala się, jeżeli jest jej za dużo. Jest to bardzo intuicyjne pieczenie podpłomyków.
Mhm. Ja może sprawdzę jak nasz piekarnik.
Mhm.
I wyjmiemy blachę, bo pieczemy dzisiaj na blasze.
Tak, dzisiaj spróbujemy na blasze.
O, jest ciepła. Blacha jest ciepła. I na blachę dajemy bez papieru, bez folii.
Tak, bez papieru. Musi być nagrzany do dwustu pięćdziesięciu stopni. Najwięcej ile tylko ma piekarnik. Grzanie góra-dół.
Wałkiem, palcami, jak rozwałkowujemy?
Ja zaczynam od palców, właśnie żeby w miarę opruszyć mąką, żeby nie było tak lepiące, a później wałkiem jednak poprawiam, żeby było jak najcieniej rozwałkowane i było w miarę jednej grubości. Jest to ciasto bardzo proste, dlatego proszę się nie przejmować żadnymi dziurami, które wyjdą, jeżeli się gdzieś przyklei, ponieważ jest to naturalne i w ogóle temu nie przeszkodzi. Takie uformowane, jak widać, bardzo nieregularny kształt, kładziemy na blaszę.
Estetyka nie gra roli.
Nie, kompletnie. To jest właśnie bardzo dobre w tym. <laughs>
Na blasze zmieściły nam się trzy, ale zaraz je włożymy do piekarnika. Blacha nam trochę ostygła. Blachę wkładamy, dwieście pięćdziesiąt stopni.
Tak.
Hmm. I czas, minuta, dwie.
Tak, około. Myślę, że będzie wystarczająco.
Piekarnik właśnie przed momentem nam oznajmił, że nasze podpłomyki powinny już być gotowe. Ja je wyjmuję, a teraz jeszcze jedna ważna uwaga od Natalii.
Tak, pamiętajmy, aby podpłomyki podczas pieczenia obracać, gdyż jedna strona od blaszki zrobi się bardzo ładna brązowa, musimy przerzucić na drugą stronę i wtedy będzie wszystko w porządku.
My teraz gorąco wyciągamy, proszę bardzo.
Upieczone, gotowe.
Tak, jak widać, kształt jest różny, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Tak, zrobimy na słodko oraz z, na słono. Na przykład dla dzieci polecam borówki, które są lekko kwaśne, dlatego dosłodzimy je miodem. Kolejny możemy zrobić z sosem czosnkowym. Jest tutaj on dosyć popularny. Tak jak oliwa we Włoszech, tak u nas sos czosnkowy.
Takie podpłomyki myślę, że możemy podać nawet jako przystawkę na jakimś spotkaniu towarzyskim.
Y, tak, tak, można podać jako przystawkę, czyli właśnie tak jak tutaj mamy oddzielnie sos, można je też połamać na mniejsze fragmenty, wtedy każdy sobie będzie namaczał, w czym będzie miał ochotę. Nie muszą być polewane tak od góry, jak ja to w tym momencie robię.
Czyli stawiamy sosy, stawiamy dodatki, każdy według własnego uznania.
Tak, takie, tak. Czyli jest to też odpowiednik naczosów. No i standardowo oliwa.
Tak jak we Włoszech jest jedzona pizza bianca, tak my tutaj możemy podpłomyki też sobie zjeść z oliwą.
Tak. Najlepsza myślę, że będzie jakaś oliwa smakowa. My tutaj mamy akurat tymianek i ostre papryczki.
Nasze podpłomyki są już gotowe. Nasze propozycje to podpłomyk z borówkami i z miodem, drugi z sosem czosnkowym, trzeci z oliwą. Wy w domu możecie je zrobić na przykład z jogurtem i z truskawkami albo na słono z sosem pomidorowym. Mam nadzieję, że wyjdą. Życzymy smacznego i widzimy się w kolejnym odcinku.